Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Antycy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight, a jest ze mną dzisiaj Desełko.
Witam, kochani.
No oczywiście, no. Frodo
Cześć, cześć, witajcie.
i Wojtek.
Czemu nie szóstka?
Wjechał.
<laughs> Dzień dobry.
Słuchajcie, mamy taki dzisiaj sobie lightowy meczyk, jesteśmy świeżo po resecie rank w sumie, także ja jestem na 17, Desełko była na 20, Frodo jest na 5, a Wojtek na 13 chyba, także...
No wiecie co wam powiem? Dzisiaj jest piątek 13, ja mam 13 rangę. <laughs> Przypadek nie sądzę.
Tak, nagrywamy to w piątek 13, a to się pewnie pojawi, wiecie, w kwietniu 2041, nie?
Właśnie.
No.
<laughs> Zapewne.
Zapewne, także słuchajcie, zrobimy sobie albo jeden dłuższy meczyk jak zawsze, albo standardowo dwa krótsze, bo zobaczymy.
No już nie będę komentować, ile odcinków jest jeszcze nie dodanych na YouTube'a nagranych, więc tak, naszych.
No, naszych, tak, ja wiem, naszych, to już niebawem. Słuchajcie, Christmas is coming, nie? <laughs>
Dun, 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 dun.
Pararara, Jaka świąteczna atmosferka, jak miło. A zaraz się skończy miłość.
No i będzie, ja wam mówię, z moją
Ale
Zaraz się skończy miłość.
rangą
słuchajcie, a ja jak na przykład nie mam dodatku, to tutaj mordercą, a jest ktoś nowy, jakiś morderca w nowym dodatku?
Tak, i to i tak będziesz go, będzie, będzie.
Ale to on będzie, pomimo... Aha, no to to jest fajne, powiem wam szczerze.
Tak, tylko ty nie będziesz go, w sensie nie możesz nim grać, jakbyś chciała się nim pobawić, no bo dlatego, że nie masz dodatku, ale na mapie nowej będziesz, nowe postaci w grze również w lobby
To jest fajne.
Nie, tylko żeby nie było ta nowej mapy, bo ona jest za
spotkasz.
Po co mi ten dodatek?
mała.
Bo wiesz co, ja na przykład jestem tak uzależniony, że ja kocham DBD i kupuję każdy nowy dodatek, który wychodzi. Każdy, każdy.
Czy generalnie to jest dobre dla osób, które by chciały sobie zagrać takim mordercą, nie?
Tak, ale wiesz co też jest fajne, że dodatki kosztują maksymalnie 20, chyba 5 zł,
5 zł, no.
25, no.
więc to wiesz, to jest przy innych dodatkach.
No i wychodzi raz na 3 miesiące chyba taki dodatek, więc...
Tak, desełko, także wiesz, odmówię sobie raz Big Maca czy kebaba i
Tak, taka jest prawda, masz rację.
<laughs> najwyżej mi ugotujesz coś.
Ale i tak sobie nie odmówisz.
No oczywiście, że nie. Ja nie powiem, kto ostatnio zamawiał.
A ja nie powiem, kto ostatnio 23 i jadę do Maka na Drwale.
Cicho.
Cicho bądź! Kuźwa, no.
Dodam, że było to wczoraj.
Każdy ma na siebie jakieś haki.
Wszystko wyszczeka. Tak, no oczywiście, no. Dzień dobry. Koło kogo jestem? O, koło mojej
Świątynia
Bombka.
gwiazdki bożonarodzeniowej, koło Frodusia.
oczyszczenia.
Słuchajcie, on ma taką suknię, on ma takie sukno dzisiaj, że...
Musi być widoczny z daleka.
Esmeralda jak nie.
Tak.
No właśnie, no, to też nie jest dobry pomysł, ale
Desełko teraz fokus,
Widzę
zobaczymy, co z tego wyjdzie.
fokus.
totem z klątwą, ale nie wiem jaką.
Ale dlaczego mi się cofnął generator, jak w dobrym momencie wcisnęłam?
A czemu ja widzę haki wszystkie?
Bo ja mam mapkę fajną.
Jest traper, dziękuję, już mnie goni.
A.
Dobrze. Czyli ten desełko musisz patrzeć pod nogi, żeby nie wpaść w pułapkę.
Bez sensu.
Bez sensu.
W dobrym momencie zrobiłam, wcisnęłam, a to mi się cały czas...
Wojtek, ruina jest.
No to ja wiem, gdzie jest ta ruina.
To dobra, to teraz wytłumaczysz nam tak mniej więcej?
Ja sobie spróbuję iść zdjąć.
Aha, to nie gonicie już?
Aha, dobra, dobra.
Mnie coś goni.
Znaczy... Ale wiecie co? On się kręci koło tego totemu chyba tu.
Aha, widzę go.
O, widzę, że Frodo znowu podświetla. Chodź, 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 baby, chodź.
Tylko pamiętajcie, uważajcie na pułapki, które są pod wami, bo jest trapper.
No wiemy, wiemy.
On mnie goni.
Gonicie?
A dasz radę?
Nie wiem, pyka mi po... O, już zaniknęło.
Dlaczego nie szóstka?
Dlaczego nie szóstka?
Szóstka o szóstka.
Padaj.
<laughs>
Ja jestem...
Gonicie.
Wiecie co?
Gonicie.
On
Bo masz...
Wojtka goni.
robi daily.
No właśnie widzę.
On robi daily, on sobie robi
Już mnie nie goni.
O shit.
archiwum.
Skąd wiesz, że robi archiwum?
Bo dał mi wejść w pułapkę i się mogę z niej wyswobodzić.
Skąd wiesz? O, będziemy się bawić, tak?
Chyba tak.
No to słuchajcie, natrzaskamy sobie punktów, to przynajmniej ranga mi spadnie.
No dobra.
Słuchajcie, i desełko też.
No oczywiście, że tak.
Mhm.
Dobra, tylko...
No to chodźcie, idziemy do niego.
Czy tu jest ten totem gdzieś?
Czyli to wy mnie
Nie.
Gdzie ty jesteście?
boostujecie, tak?
Tak! I cię uczymy, kochana. Nasz promyczku kochany.
Znaczy ja strasznie jestem toporna na naukę w Dead by Daylight. Ja się chyba nigdy nie nauczę.
A tam. Słuchaj, ty jesteś lepsza w DBD niż ja w customach z wami. Umówmy się.
Nie, nie, oj nie.
No, no, no.
Jeszcze nic pożytecznego w Dead by Daylight nie zrobiłam.
Zrobiła. O, to ściągnęłaś mnie z haka kiedyś, halo.
No w sumie to tak.
O, dobra, nie ma ruiny, super. Ja mogę, to ja sobie wejdę.
Właśnie.
Skoro tak.
Jaka zabawa.
To jest komedia.
Deseo, gdzie ty jesteś?
No robię gena.
<laughs>
Aha, my się z killerem bawimy.
Ja tylko... Ej, ale to jest shit. Teraz mi wybuchło, a nie miałam w ogóle tego kółeczka pokazanego.
Ale macie pazurki.
Jest to możliwe?
Słuchajcie, to ja tak, bo może miała...
Dlaczego?
Nie. A puściłaś gena w razie tego tak szybciutko, czy coś? Czy nie?
Nic nie puściłam.
Ale jest ruina dalej, bo ja chyba dreszcz polowania zdjąłem.
A, jest, faktycznie, masz, bo widzę znaczek.
Ja tego nie zrobię.
Czekajcie, ja w ogóle muszę ściszyć grę, bo coś jakoś tak głośno się zrobiło. Nie wiem, co tu się wydarzyło.
Nie mogę stąd wyjść. Weźcie mi, pomóżcie z tym.
O.
Dobra, dziękuję. To czekajcie, ja znajdę tą ruinę może, co?
Ja nie zrobię tego gena.
Wiecie co? Ja żałuję.
Gdzie to jest?
Ja żałuję, że nie wziąłem Klodetki, bo ja mam archiwum na Klodetkę, żeby wyjść z meczu Klodetką.
Kilaj.
Czajcie?
No ale to jest zawsze tak, że
I ja...
Tak.
niby weźmiesz, a i tak, no.
Coś jest.
No ja wiem, no.
To zwykły.
No dobrze, no.
Ten gen to jest tak długa sprawa, że ja nie mam pytań.
Ale rób, desełko rób, bo ty masz...
No robię, robię.
Wybuchł ci dlatego, że masz czerwony pasek chyba, wiesz?
No ja mam w archiwum, ja też coś muszę zrobić.
Boże, w te pułapki wchodzę
Kurde, zapomniałem.
jak Wojtek w masło. <laughs>
Mhm.
Wszystko się świeci na czerwono. O co chodzi w ogóle?
To ja to robię.
Aha.
To moja mapa. Dobry?
Dzisiaj nasza kochana desełko jest delikatnie confused.
O, tu jest ruinka jakaś.
Ale to już mam końcówkę, mogłeś mi tu pomóc, bo to jest końcówka tego gena.
Desełko, ale pamiętaj, że my dzisiaj mamy nasze święto, Dzień Dziecka, tak? <laughs>
<laughs> No tak.
No tak, dzisiaj nam wolno.
Tak.
No dobrze.
Jezus, ile to jeszcze potrwa?
No bo masz, jest ruina.
Jest ruina, no.
Jest taki, to jest totem zaświecony z taką czaszką i on spowalnia robienie generatora, moja droga.
Dobra, pomogę ci.
A ty, Frodo, znalazłeś tą ruinę?
Nie, wszystkie znalazłem, ale nie świecące. Nie wiem, o co chodzi, aż mi się mapa skończyła.
No to. A byłeś może w podziemiach tej krypty?
Nie, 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 jeszcze tam nie.
To tam będzie.
No koleś chce jeszcze.
Ja czuję, że tam będzie.
Desełko, a uratujesz, znaczy uratujesz, wyleczysz mnie?
Tak. Mhm. Oczywiście, że tak.
Desełko, to zrobiłaś gena?
Wymacaj mnie.
No, końcówkę pod...
Boże, jaki jestem dumny z
O,
Ale
ciebie.
jaki on jest fajny, pokazał mi, gdzie jest ruina, już ściągam, dziękuję.
ja chciałam powiedzieć, że w
O.
<laughs>
samej końcóweczce pomógł mi Frodo.
Aha.
A widziałeś, Frodo, że dałam raz 150? Widziałeś to? Że udało mi się?
A nie, to tylko ty widzisz.
Nie, to tylko ty widzisz.
Aha, to tylko ja.
Chodź, idziemy sobie gdzieś.
Ale udało mi się.
Uwaga, uwaga, uwaga. 3, 2, 1, BUM!
Ja idę zrobić gena sobie.
Tutaj chodź.
No i co, kolego?
I teraz, Desełko, będą geny się robiły szybciej bez tej takiej czerwonej poświaty.
<gasps> Ale on nas goni, uciekaj!
Na...
Nie, on nas nie goni.
Nie, on jest...
<laughs>
<laughs> Wracaj!
O Boże, kto to jest?
To jest killer. Poznaj.
<laughs>
To jest killer. Dzień dobry.
To jest killer, poznaj.
Co to jest?
Nie wierzę.
Kto to jest? No przecież to jest killer, no to czemu on nas nie zabija?
No bo taką ma ochotę, no.
No bo on robi
He wants to play
Wy czegoś mi
archiwum chyba.
with us.
nie chcecie powiedzieć. O co chodzi? Kto to jest?
Maciek się przebrał.
Nowy uczestnik.
Aha. <laughs> O co chodzi?
Nowy uczestnik, nie? Nowa osoba na kanale.
No, oni mnie wkręcają. Ja nie będę z wami grała, jak mi nie będziecie mówić, o co chodzi.
Patrz, jak do tyłu chodzi.
Desełko, killer robi sobie wyzwanie, tak zwane archiwum. I chce je zrobić, więc po prostu nie chce nas
<laughs> Co on robi?
No, moonwalk.
zabijać, tylko chce się pobawić, żeby dostać punkty, żeby zrealizować swój cel.
A skąd wy to wiecie? Napisał wam
Bo nie.
Nie, dlatego że to jest taki język umowny w DBD, że jak killer stoi na przykład puka w gena, to daje ci go zrobić.
kek na przykład?
Także Desełko, jak ktoś ci kiedyś puknie, to wiesz, daj się zrobić.
Aha. Oni są okropni, słuchajcie. No ja nie mogę się skupić i...
Słucham. A co <laughs> ona się nie może skupić, bo wiesz, już ma kosmate myśli teraz, nie?
O, teraz.
Undead pukanie,
Cicho.
Cyk.
<laughs>
Jakieś archiwa, przegrywanie, dawanie.
Ech, i właśnie w takich meczach powinno się przydać ten, jak to się nazywa?
Nic nie zakim to jest.
Co?
No właśnie jakieś daily albo właśnie archiwum, że trzeba uciec albo coś.
Mhm.
O.
Desełko, jak przechodzimy, to nie biegiem, bo hałasujesz.
No ja wiem, ale skoro on nas nie chce zaciukać, no to co?
Tu udawajmy chociaż trochę, że gramy, tak?
Ale ja widzę, że
Aha, <laughs> okej.
Sorry.
ja generalnie widzę, że desełko się przyjęło.
No dobra. Aha.
Takie desełko nasze, tak...
Gdzie ty, Maciek, jesteś?
Koło killera. Cześć! A tu, cześć!
Cześć.
Aha, no ale wy jesteście chamscy.
O.
Dajcie mi też trochę punktów.
Nissan z killerem się pomiziaj.
O, kochany.
A to co, to są punkty, w sensie to i tak dodatkowe punkty są, jak ktoś robi tego gena?
Ja idę w pułapkę. No, dawaj.
Tak, bo masz jakby,
Tak.
Aha.
jak to się nazywa, Jezus Maria, kooperację.
Aha.
No i co, uciekamy już? Nie, to teraz weź nas...
No dobrze.
No a może...
Może jeszcze coś chcę, a jak on teraz...
Zablokujmy go, zablokujmy go.
<laughs> Fajny on jest.
Kurde. Desełko nasza. No, taki promyczek, takie desełko.
Deser. Tak, rodzyneczek.
Rodzyneczek, takie desełko. A ładnie brzmi desełko.
No ładnie, ja już się przyzwyczaiłam i większość tak teraz do mnie mówi.
No. No ja się cieszę właśnie, że to tak desełko.
Jakbym się nie zdziwiła, jakby nas zaciukał przed samym...
Desełko?
Desełko, no.
No właśnie, a jak ma jakiegoś Noeda?
Desełko. No, ja coś czuję, to będzie...
No ale to i tak nas wszystkich nie.
Nie da rady, nie?
No to wszyscy wyjdziemy tak? A czekajcie, pułapkę, to ja się jeszcze może... Ja mogę się wrąbać.
Nie, właśnie nie rozstawia.
Nie rozstawię. A nie, tu rozstawię, poczekajcie.
Rozstawia, rozstawia.
No daj jeszcze, daj, my ci zrobimy.
Nie, on już chyba nie chce.
Aha, okej.
Dobra, dobra.
Pomachajmy mu, pomachajmy mu.
No dobra, no. Słuchajcie, jak nie chcę, no to nie chcę.
Nie, to nie.
No dobra, to takie, tak można grać, ale to jeszcze gramy, nie? Prawda?
No tak.
Tak, tak, jeszcze jeden meczyk, tak, tak, tak.
No. Patrzcie, piątek 13. Chciałam powiedzieć, że będzie tak, że wygramy.
No, a następnego pewnie
A w jaki sposób to tam wiecie?
A teraz przerąbiemy, no.
przerąbiemy w pierwszych minutach.
Ale wiecie, co jestem w szoku?
Faktycznie jest archiwa jakieś.
Że sorry for the shitty game and thanks for the help. You're welcome.
A to my możemy gadać z mordercą?
Boże. Tak.
No teraz po meczu.
Teraz.
Tutaj tak.
Mhm.
Mhm. Kek.
Greetings.
Kek.
<laughs>
O Boże, to jakiś...
Kek!
Andec nie wie, że co chodzi.
Nie, oni nie wiedzą, o co chodzi chyba.
Jaki kek?
Kek.
O co wam chodzi?
Nic.
Ej, o co chodzi?
O Boże.
Halo?
No bo w WoWie kek to znaczy lol.
No.
Aha! Ale wy jesteście...
No bo ale po prostu nie, ale...
Wiesz co, Frodo, nagrywamy sami custom.
Tylko że ja wiedziałem.
Aha! Co? Słucham!
No bo tam jest tak, że frakcja aliantów z hordami nie może się porozumieć.
Tak.
Oni na przykład piszą w normalnym języku, ale my to widzimy właśnie pod, no, tak
Tak inaczej. I z
Taką,
inaczej. W takim dziwnym,
reguły jak...
aha.
Tak.
niezrozumiałym języku.
I z reguły jak ktoś napisze lol, to wychodzi kek.
Kek.
I stąd się na hordę na przykład mówi keki.
<laughs> Tak. No.
<laughs> Aha. Dobrze, moi drodzy, my się słyszymy za chwilkę w kolejnym meczyku, także nie odchodźcie, my sobie szybko zrobimy cięcie i usłyszymy się, jak się z wami połączymy ponownie, jesteśmy na mapie.
No my już tu gotowi w lobby czekamy.
Słuchajcie, Deseo włączyła nagrywanie, to ja mówię, to ja nie będę gorszy, Frodo też pewnie już włączył, a co?
Tak. No już ja raczej.
My się we trójkę, wiecie, to jest wzajemna adoracja.
Mhm. Tak, my się rozumiemy bardzo dobrze.
Bardzo dobrze się rozumiemy. Bardzo. Bez słów.
To co,
Nawet bez słów bym... No.
Kek.
obstawiamy teraz, że umrzemy.
Kek.
Kek.
<laughs> Myślę, że...
Widzisz hordę, leją mordę.
No słuchajcie, będzie w komentarzach co chwila każdy kek, kek.
Kek, kek, kek.
Kek. <laughs> Przestań.
Ale widzisz, nowe słowo do twojego słownika.
No przecież Maciek grał ze
Tak.
No ja nie wiem, dlaczego nie ogarnął.
mną w tego. Ja też nie wiem.
Ja nie umiem tego tak grać. Wojtek jest taki pro, ja nie umiem.
Powiedział, że jestem pro.
O, dzień dobry.
O.
O,
Aha, zapomniałam.
Deseo, masz pazurki.
nie porobimy na razie.
Co ma?
No.
Masz pazurki na sobie, na swojej postaci, na tym, widzisz? Na dole, w lewym dolnym rogu.
Jesteś obsesją mordercy.
Jesteś obsesją mordercy, tak.
No Deseo. Nie wiecie, co to jest Deseo? To jest, wiecie, pożądanie.
Ej, a Desełko, zdradzę ci teraz sekret, tylko się nie śmiej
Dobry.
Pragnienie, pożądanie, no.
z mnie, dobra? Jak zawsze masz te intro swojego kanału, jak włączam film u ciebie jakieś, nie?
No to co?
Leci ta muzyczka z tym, nie?
Huntress.
Wszystko leci.
No.
I jest takie, wiesz, że trululu, ja tak patrzę i Deseo, Creative Technology. <laughs> Przepraszam, zawsze to mówię sobie, nie wiem dlaczego.
Jest króliczyca.
A ja widzę ruinkę, albo nie wiem, co to jest, ale to tam widzę zaświecony.
Ale to tak...
<gasps> Ona mnie ma!
Ale co to znaczy, że jestem jego obsesją?
Że jak cię dorwie, to ma więcej punktów chyba, tak?
Mhm.
Ja pierdoczę.
Znaczy to zależy, jakie sobie perki wziął, bo jeżeli wziął perki na obsesję, to tam ma jakieś bonusy.
No.
Mhm.
Słuchajcie, ja już leżę, nie wiem, czy wy tutaj...
Tak, tak, widzę. Jestem.
I tutaj jest ruina, gdzie on mnie, gdzie ja tam byłem, gdzie mnie położył.
Idziesz na górkę.
I idę na wzgórek, no.
Mhm.
Dobra.
No dobrze.
No. Creative Technology.
Ale nie mogę nawet przy genie nic robić, bo on jest taki w ogóle
Jakieś lagi ma.
<laughs> Jeszcze nie, tak, masz kolczugę na nim jakąś, nie?
Mhm. To co ja mam robić teraz?
No musicie poczekać minutę chyba. Ale tutaj, tu gdzie ja wiszę, gena można robić, słuchajcie, koło mnie jest gen.
A to jestem po drugiej stronie.
No przecież mnie to nie było!
Po drugiej stronie mapy jestem. A jest tam ktoś...
Frodoś mnie ściąga.
Aha.
Tak, tak. Idziemy stąd? Bo to...
Tak, idziemy stąd i słuchaj, idziemy gdzieś może jakiegoś roga, co?
No i gówno.
A Wojtka ma, to chodź tutaj, patrz, tu mnie polecz po prostu.
A Wojtka ma? Idziemy.
<laughs> Obserwuję właśnie, ale Wojtek leży, a teraz już nie leży.
Pamiętasz, gdzie ta ruina? Może by się przydało ją.
Tak.
A, czekaj, Wojtek też chyba idzie na górkę. Nie.
Nie,
Nie, ale ja będę koło ruiny wisiał.
no, to super.
O, świetnie.
To słuchajcie, musimy zrobić tak, ja po ruinę, albo po Wojtka, a ktoś po ruinę, albo po Wojtka, tak wiecie, się powymieniamy, nie?
Chyba ona tu idzie do nas.
Poszedł, idzie do was, no.
Idzie do nas.
Gdzie wy jesteście w ogóle? Skąd mam wiedzieć, gdzie wy jesteście na przykład? Bo ja tego nie widzę, nie?
Bo ty, Desełku, nie ma żadnych perków, wiesz.
Znaczy, tak,
Aha.
Musimy cię rozwinąć bardziej, musisz się bardziej rozwinąć, musisz się przy nas...
to trzeba mieć perki.
Tak wiesz.
Chyba że wisisz na haku, no to wtedy widzisz, gdzie są inni, nie?
Ktoś idzie, tam idzie.
Tak, tak, tak.
Zastanawiam się, ale zanim cię ściągnę, to sobie przeszukam jeszcze skrzynkę. <laughs>
Gdzie?
Idźcie po Wojtka, bo
Ona tu wraca.
Zauważyła mnie. Dobra.
ona tu gdzieś krążyła przed chwilą.
Dobra. Ona mnie ma.
I tańczy dla mnie.
Dobra, jest tu ruina. No, no, no. To ja ją trochę tutaj odciągnę.
Dobra.
Słyszę serduszko, ktoś wciąga Wojtka.
Wesoło mnie ściąga, dzięki.
Aha, Desełko, dobra.
Się, dostałem.
To ja robię gena, słuchajcie, w takim razie.
No jeszcze chcę cię uleczyć, czekaj.
To chodź, chodź tu za kamyczek.
Mhm.
Za kamyczek, dam ci usta na twoje usta.
Teraz cicho, muszę się skupić z tym leczeniem.
To jest ruina, Wojtek.
Dobra, ja leżę.
No dobrze, no to trzeba ją zdjąć.
Froduś, robisz ruinkę?
Albo nie. Nie, nie, ona mnie goni!
A to ja robię, to poczekaj, to już idę w takim razie. Gdzie ona była? Tu gdzieś, nie?
Git.
Dzięki.
Mhm.
Ej, gdzie jest ta ruina? Fuck! Gdzie ona jest?
Zostawiła mnie. Poszła do ruiny.
Ale jak ruinek tu niczego nie ma? Gdzie jest ta ruina?
Nie tłumaczę.
Tu jest! Już wiem gdzie jest.
Tam jest.
Ale żem se zesrał się.
Tylko że ona właśnie to...
Wróciła się, wróciła się, zostawiła mnie. Więc jak coś to...
Jest przy ruinie, no.
No.
Ej, serio będzie kampiła przy ruinie? No bez jajec.
Pewnie tak.
Ona ma lagi.
No ma trochę, nie?
Ma, bo ją cofnęło
Mi się
No to...
tak jakoś dziwnie.
cofa. No, też ją widziałem, że się cofa.
No to dobrze, nie?
<laughs> Spokojnie.
O, ktoś tam się kucał.
Maciek, kurde, chyba żartujesz!
Przepraszam, przepraszam.
<laughs>
<laughs> Kuźwa.
Co się stało się?
Pogralim?
Przebiegłem koło Wojtka, nie z króliczkiem.
Aha.
Ona jest za
<gasps> To ona jest teraz przy mnie.
To ja idę do ruiny szybko.
Ja się macnę.
Ona śpiewa brzydko.
Dobra. Cisnę ruinkę.
Aha, no i to by było tyle.
Mhm.
Ja zdążę zrobić.
Ale zdążysz, bo ona mnie wiesza.
Znaczy, mam nadzieję, że to jest ruina, że niczego innego więcej sobie nie wymyśliła.
Ale ty jeszcze żyjesz, prawda? Jak cię drugi raz wiesza?
No, tak.
Tak, jeszcze teraz.
Co poszło? Ruina.
Dobra. Ja jestem w ogóle za ścianą?
Dobra.
Jak tu teraz się dostać?
Czy ktoś jest blisko Wojtka?
Ja.
Zmierzam.
Ja też zmierzam.
<laughs> Zmierzam.
SEO
Ale ktoś
Bierzę.
leci.
teraz idzie. Kto idzie tam?
Ja.
SEO.
O dobra, Deseo. No to dobra.
Patrzcie, jak ja się tutaj ładnie udzielam
Dobra, to wy się tam bawcie.
Dobra,
Thank you.
dzisiaj.
zauważyła mnie.
No widzisz?
Okej.
Desełko, może ci ranga przy okazji spadnie, tak jak mnie. O.
Dobra, to teraz ja leżę.
Leżysz? A dlaczego? Nie, no gdzie leżysz?
Bo mnie goni.
No to poczekaj, jeszcze nie leżysz.
Ona jakaś nawiedzona jest.
Mhm.
O, przepraszam.
No leżysz.
O, wow, moje serce! <laughs> Kek.
<laughs> Musisz się przyzwyczaić. <laughs> Tak.
Kek, kek, kek.
<laughs>
Teraz będzie kek.
Dobra, chodź robimy tego Geniksa.
Proszę.
Kek, keks, w sumie w temacie świąt wszystko.
Ja go zaczęłam w ogóle, ale... Musisz się być cierpliwy na mnie, Wojtek, bo ja tutaj non stop u mnie zawsze gen wybucha.
Spokojnie.
Zawsze. O, nawet nie teraz.
Kogoś widziała.
Widziała mnie.
Chyba tak, no.
Widziała mnie i ja chciałem po ciebie, Froduś, przybiec.
Oj, no to ktoś musi przyjść do mnie. A to nie...
Dobra, to ja idę.
To czekaj, to jak idzie? Znalazła cię?
Nie.
No to...
Ale mam zuchwałego, więc gdzieś tu się kręci, tylko nie wiem gdzie. Tu się kręci. Ciu, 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 ciu. Nie widziała mnie, nie widziała mnie, nie widziała mnie. Nie widzisz mnie, widzisz mnie, szmatławico?
Ja zaraz skończę gena.
O nie, ona tu
Wraca tu?
Nie wraca, nie, teraz dopiero idzie. Teraz, teraz.
Ja widzę, bo ja mam to, że ona niszczy, ja widzę, gdzie jest.
Trzeba ściągnąć Grześka, dlatego że on musi jeszcze pospacjować trochę.
Ja jestem tu obok, tylko...
Ale ona cię znajdzie, już cię znalazła.
A kurde! No jeszcze mnie zblok...
Widzę ją.
To ja po ciebie biegnę.
No...
Ja biegnę też.
A czy ty już łoblujesz, czy jeszcze nie?
No nie, no chyba żarty sobie ktoś stworzył teraz.
Ej, wiecie co? No dajcie spokój.
Weźcie szybciutko, żeby nie było tego.
Jak tam dojść?
O ja...
Proszę.
Jest tam jakieś przejście?
Nie, nie zdążyłeś, ale trudno.
Dobra, ja już nie żyję.
Jak nie zdążyłem?
A.
Ja mam całą skrzynkę żółtą, więc możecie sobie wziąć.
Nie, będę mieć, teraz jestem na raz, nie?
Naprawdę?
Tak, bo były te ostrza.
Aha, Wojtek już goodbye cellulite.
Bye, my love, good.
Goodbye, my love.
Aha, to już dupa. A ja piekłam, zniknąłeś mi normalnie w odmętach.
No.
Umarłem.
O.
O, apteczka.
Rozpłynął się.
Kto tutaj? Aha, to ona z tą siekierą. Myślałam, że to Frodo z tą kiecką lata. A to jest ona! <laughs> Tak myślałam.
Frodo z kiecką. Pod choinkę dostał. Cieszy się prezentem, tak?
Tak.
Ej.
O Boże, dostałam. No nie.
Ja robię Geniksa, jakby co.
Dobra, to... Ja i tak jestem na raz.
Mhm. Na dwa.
No ja już się wyrobiłem.
Ty już, tak? U ciebie już po wszystkim.
A ty jesteś blisko, ona tu idzie.
Teraz nic nie robię, tak? Teraz nic nie robię.
Teraz nic nie robisz.
Ona tu idzie, Maciuś, uciekaj.
Ale idzie do mnie, czy...
I patrzy na mnie.
Tak, bo ja widzę.
No widział, ale mnie Bebzol widział.
A nie w tamtą stronę, biegnij w drugą, bo ja bym zdjął Deseo.
Dobra, czekaj, czekaj, dobra, to ta... Widziałem twoją kieckę.
<laughs> Rąbek kiecki.
Mignąłeś mi. Nie trafiła. Tak, widziałem twój rąbek tajemnicy. Uchyliłeś go. Pokazałeś pirożka.
Ciruszka.
Wróciła do was.
Okej, no to spadamy.
No tak.
Tak?
Wróciła?
Pierożek tajemnicy, słuchajcie.
Nie, nie wróciła.
Nie wróciła, co kłamiesz po prostu.
Nie wiem. No właśnie kłamie coś.
No ale to co, zgubiłem ją? No przestańcie mówić, że jestem taki...
Kłamie. Oszukista jeden.
No.
Nie idzie.
Nie mówcie, że jestem taki fabulous.
Dobra, Deseo,
Gdzie ona jest?
Fabulous.
ja cię... No idzie tu za nami jest.
Uważaj!
No nie!
<laughs> Desełko.
Najgorzej.
Sunąłem.
Głupie. To było głupie.
To jest głupie.
Nie, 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 nie.
Czemu się czemu po mnie biegasz?
Gdzie? Gdzie mi tu?
<laughs> Co tam się dzieje?
Wypadł to!
Kurde, się dźgam przez was, barany, no.
Ja nie mogę go zatrzymać.
Nie tak miało być.
To jest tak w każdym kastopie.
Kastopie.
Frodo, to jest głupie.
Uciekaj, uciekaj, bo on się tu zaciął. Uciekaj.
Wiem, ona mnie teraz tu sieknie.
To jest
No.
A nie, ona
głupie.
Nie.
nie ma już czym strzelać, chciałem powiedzieć.
Ona nie... Ona jest do dupy. Uciekaj. Ona tu cały czas jest przy mnie. Ona mnie szuka.
A leczysz się? Lecz się, rób się tam.
Aha, ale ja i tak nie wstanę przecież.
Ona chyba wróciła.
Ale ja cię podniosę, więc...
A widzę, Maciuś tutaj ze
No już.
A gdzie, a o!
A
A teraz muszę coś robić, prawda?
Kiecuszka! Ej, pokaż pieroga.
zadzieram kiece i lecę.
Pokaż pieroga.
Mam teraz coś robić?
Tak, teraz spacją.
Tutaj masz.
Teraz spację.
Pokaż pieroga. Czekaj, no gdzie ty jesteś? Ty. No halo, no nie przez okienko, no chodź tu, ja uleczę.
A jak? Aha. Nie!
No zaraz was dojedzie.
Jezu!
Taki mecz! Ona biegnie za mną? Nie.
Ale tak jest zawsze.
Desełko, łobluj. Desełko, łobluj.
No robię, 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 robię.
Pierwszy mecz idzie dobrze, a potem już...
<laughs> Poszedł dobrze, bo chciał zrobić achievement.
Dupa.
<laughs>
Tu jestem.
Chodź, moja piękna, moje desełeczko takie, o.
No, no, ładnie.
Dobra.
O, widzisz?
To by było na tyle.
Czekaj, uleczę cię.
Dziękuję bardzo. No.
Czekaj, I'm gonna heal you.
Dziękuję bardzo.
Proszę cię uprzejmie. 5 złotych.
Ale ja dzisiaj też byłam pożyteczna. Ja też dzisiaj byłam pożyteczna, chciałam powiedzieć.
Tak! Byłaś. Jeszcze nie zginęłaś.
Dobra.
No.
Widzisz?
Goodbye.
Chodź, uciekaj, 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 bo on idzie. Aha, Frodo już też zrobił papa.
Tak.
Mhm.
Ej, no gdzie z tym toporem w nas, kobieto? Kurde, desełko, czuję, że będzie szarpnięcie roku.
Szarpnie. Będzie ciężko. Będzie ciężko.
Mhm. Stój, stój na chwilę.
Pokażcie to.
Zawsze ktoś może klapę spróbować znaleźć.
Pokażcie to.
Dobra, jest uleczona, idź, uciekaj.
A w ogóle jakaś klapa istnieje? O co chodzi z tą klapą? To jest...
Tu jest Wojtka skrzynka. Podnieś sobie skrzynkę, desełko
No jest.
Coś tu wisi jeszcze.
może.
Dobra, ale ja tej nie wykorzystam, ty ją weź.
Lewituje.
Bo ja i tak nie umiem.
To ja mam już skrzynkę. O, i teraz będziesz, ulecz mnie. I jak będziesz robiła gena, to robisz teraz prawym przyciskiem, bo robisz ze skrzynką gena.
Ale to Deseo, weź tą apteczkę, bo miałaś apteczkę.
O, teraz.
Przecież.
To co mam zrobić?
O, ona idzie, idzie, uciekajcie!
A, żeby mnie szybciej leczyć. <gasps> Nie, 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 nie.
Ona już wie, gdzie jesteście.
Klapi.
Deseo, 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 deseo,
Wiecie o tym.
No widzę właśnie.
deseo, wiem, ja wiem. <gasps> Nie, nie, nie!
<laughs>
Co, macie?
Ja kurwy zapiał! Aż mi myszka pojechała.
Macie?
No, czekaj, uważaj tam, uważaj.
O.
To prosto.
<laughs>
<laughs>
No, to by było tyle.
O. Ja po raz pierwszy wiszę, gdyby coś, to się spróbuję zerwać, bo desełko już drugi raz.
Czemu nie mogę stać? No, no nie wywieź.
Pierwszy raz wisisz.
Pierwszy raz.
Wow.
I ktoś mi z widzów sprzedał patent, że trzeba do połowy jakby to zrobić, to ściąganie się. A nie, drugi raz! <gasps> O fakultet.
No nie. A co do połowy ze ściąganiem?
A to chyba nie. To tak działa?
Że jest jakiś bug, tak, że komuś cały czas wychodzi, jak się do połowy tak paska zapełni, żeby się ściągnąć i potem ona się zerwie, ta postać.
A, naprawdę?
Czy ja wiem.
Nie wiem, nie wiem.
To gdzieś pisał ktoś w komentarzu i już to było dawno, no.
Mhm.
<laughs> No.
No nie zdążyłam.
<laughs>
Mnie w piwnicy powiesił.
No, a ja jeszcze łobluję, jeszcze sobie punkty trzepię.
Ech, Maćku, Maćku.
No, trzep sobie, trzep.
Co Wojtku, Wojtku?
You are dead.
No, I'm dead, no. Trzepię, lubię trzepać w sumie. Tylko że lewą ręką mi niewygodnie.
Czasem trzeba zmienić rękę, nie?
Nie klikamy.
Desełko, prawa jest od wszystkiego.
To już wiem, dlaczego miałeś ostatnio zakwasy. Się tak skarżyłeś.
Widzisz? Widzisz? Nie, ja mam trzeceps.
Mhm.
Taki już specjalny mięsień, wiesz?
Ja to muszę zobaczyć.
O, tak, tak.
A co on robi? On żrecie? Co on ci robi?
Nie wiem, ona ma balet. Balet for my Valentine.
Aha.
No i... Co się kręcisz jak tampon w kresce?
Co tu się dzieje?
Masakra.
To jest.
<laughs>
Ja jestem, słuchajcie, jestem zawiedziony.
No wesoło było.
<laughs> Wesoło, co? Z wami zawsze wesoło.
Wesoło.
Deseo, wesoło.
No i co? Ile mam punktów? Desełko, którą ty masz rangę? Możesz mi powiedzieć, czy to jakąś kropelkę dostałaś, czy coś, czy nic?
Po kropelce.
<clears throat> Po kropelce?
Zaraz wam powiem, bo mam ładowanie.
No ja mam +1, bo mam tego. Mam 17 ranga, więc... No dobra, słuchajcie. Mamy nadzieję, że wam się odcinek mimo wszystko podobał. I teraz słuchajcie, jadę od tyłu.
Dwa dziwne mecze.
Od tyłu był Wojtek.
Byłem.
Od tyłu była Deseo.
Byłam.
I od tyłu był Frodo. <laughs>
Byłem, dzięki.
Także byliśmy we trójkę. To jest, słuchajcie, ulubiony moment odcinka zawsze każdego u Deseo i u Frodo. Słuchajcie, jak oni są był ze mną, byłam,
Byłam.
Byliśmy, byłem.
byłem. To jest, słuchajcie, to jest ich hit. Tak?
Wszystkie przypadki nie odmienimy. Byłem.
<laughs> Także, moi drodzy, laski, kiszki, besowski, buziakuję was serdecznie i słyszymy się w kolejnych odcinkach niebawem. Tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa.
Pa.